W tym przykładzie mamy do policzenia całkę z różnicy dwóch wyrażeń, czyli podobnie jak w przykładzie poprzednim zapiszemy sobie tą całkę po prostu jako różnicę dwóch całek. E, całka z wyrażenia x do siódmej, oczywiście na koniec piszemy dx, minus teraz całka z tego drugiego wyrażenia, czyli z wyrażenia pięć x do czwartej dx. To się równa. Z całkę tą pierwszą z x do siódmej możemy od razu policzyć, korzystając z tego wzoru, czyli podstawiamy w tym wzorze pod e na siedem i otrzymujemy, że ta całka jest równa jednej ósmej x do potęgi ósmej. No i dalej mamy jeszcze minus. Tą piątkę możemy wyciągnąć przed znak całki i będziemy mieli minus pięć całek z x do czwartej dx. To się równa, a to co już obliczyliśmy przypiszę na razie bez zmian, jedna ósma x do ósmej minus pięć razy i teraz policzymy, ile wynosi całka z wyrażenia x do czwartej. Również korzystając z tego wzoru podstawiamy pod e na cztery i liczymy, że ta całka jest równa jednej piątej x do potęgi piątej. No i to się dalej równa, możemy jeszcze tutaj uprościć, widać, że piątki się skracają, czyli ostatecznie otrzymujemy odpowiedź jedna ósma x do potęgi ósmej minus jeszcze po prostu x w potędze piątej.